Jak pomóc sobie poradzić z nastrojami depresyjnymi? Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o technice zwanej aktywacją behawioralną, której fachowa definicja brzmi tak. To działanie terapeutyczne polegające na obniżeniu częstotliwości negatywnych, szkodliwych zachowań i podniesieniu częstotliwości zachowań pozytywnych, korzystnych. Brzmi strasznie skomplikowanie, ale idea za tym jest dosyć prosta, więc posłuchajcie. W depresji generalnie tracimy chęć podejmowania działań, nawet tych, które sprawiały nam kiedyś radość czy przyjemność. Na przykład przestajemy ćwiczyć, przestajemy angażować się w aktywność fizyczną. Przestajemy rozmawiać, spotykać się z przyjaciółmi. Nie potrafimy zabrać się do pracy czy nauki albo obowiązków domowych. Konsekwencje: pogorszenie stanu zdrowia, brak przyjaciół czy utrata kontaktu z przyjaciółmi, zawalona praca, nauka, bałagan. Robi się z tego błędne koło. To znaczy te negatywne, szkodliwe działania potęgują depresję, a z kolei depresja powoduje, że podejmujemy więcej tych negatywnych, szkodliwych działań. I tutaj wchodzi nam aktywacja behawioralna, bo ona polega na tym, że przerywamy to błędne koło. To znaczy podejmujemy działania pozytywne, nawet jeżeli z początku nie przynoszą radości i przyjemności. Trochę zmuszamy się do tych działań pozytywnych. Natomiast jaki jest rezultat? Jak zamieniamy te działania negatywne na pozytywne, to w tym momencie depresja nam łagodnieje i z czasem będzie łatwiej się do czegokolwiek zabrać. Z czasem staje się to łatwiejsze. Przełamujemy błędne koło napędzających się zachowań negatywnych i depresji. Co konkretnie trzeba zrobić? No, trzeba zidentyfikować te destrukcyjne zachowania, przez które nie podejmujesz zachowań pozytywnych. To może być cokolwiek. To może być na przykład granie w gry do trzeciej nad ranem, które powoduje, że jesteś niewyspany i kompletnie nic ci się potem nie chce robić. To może być siedzenie przed ekranem po wiele godzin. To może być unikanie ludzi, przyjaciół, kontaktu z nimi. Czyli pierwszy element tej układanki to jest znaleźć te najważniejsze złe rzeczy, które sami sobie robimy, które potęgują depresję. Z drugiej strony należy zastanowić się, co mogłoby nam poprawić nastrój. To może być sport, spotkanie z przyjaciółmi, spacer czy wyłączenie smartfona o dwudziestej drugiej. Ważne, nie bierz się z początku za nic ambitnego, co by cię zniechęciło, kiedy się nie uda. To nie ma być takie jutro wstaję o godzinie piątej nad ranem i przebiegnę dziesięć kilometrów. Nie, nie. To ma być coś małego, a konkretnego. Coś łatwego do zrobienia, ale dającego satysfakcję. Z czasem zrób coś ambitniejszego. Takich kilka przykładów drobiazgów, które mogą podnieść nastrój.
Wyjdź na kawę. Zacznij pisać dziennik. Pooglądaj wschód lub zachód słońca. Poobserwuj chmury, gwiazdy, ptaki. Idź do parku. Ułóż pucle. Zagraj na instrumencie, ugotuj coś. Pokop w ogródku. Posłuchaj podcastu. Zatelefonuj do przyjaciela. Zgłoś się na wolontariusza. Odwiedź jakiś zabytek w okolicy. Pisz bloga. Zrób sobie wyprawę w nieznane. Zagraj w planszówkę. Przemebluj pokój. Zrób origami. Poczytaj książkę. Szydełkuj. Wyszywaj. Zrób kilka fajnych zdjęć. Napisz wiersz. Posłuchaj muzyki. Wykonaj jakieś proste ćwiczenia fizyczne. Pogłaszcz kota. Jak już uda ci się parę takich drobiazgów zrobić, to można zacząć troszeczkę różnicować, to znaczy zrobić coś, co pomaga doraźnie, jak na przykład rozmowa z przyjacielem, albo coś, co może długoterminowo ci pomóc. Na przykład zgłoszenie się do udziału w jakimś konkursie, w konkursie na napisanie książki dla dzieci chociażby. To są tylko oczywiście przykłady. Jeżeli kompletną masz pustkę w głowie, poproś o pomoc w wymyśleniu czegoś, co do ciebie pasuje. Poproś przyjaciela albo kogoś z rodziny, a może nawet terapeutę, jeżeli masz taką możliwość. Teraz bardzo ważna rzecz. Nie wystarczy zrobić postanowienia. Trzeba stworzyć konkretny, pisemny plan tych pozytywnych zachowań. Powiem to jeszcze raz. Nie wystarczy w myślach postanowić, że coś się zrobi. Pamiętaj, że depresja, a nawet epizody depresyjne niszczą twoją motywację. Nawet proste zadanie może być trudne. A zatem wypisz sobie trzy aktywności na dzień, które podejmiesz, takie pozytywne, po to, żeby podnieść nastrój, przerwać błędne koło depresji. Jedna rano, jedna w południe, jedna wieczorem. I oczywiście punkt następny. Wprowadź ten plan w życie. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, prawda? Co może ci pomóc? Oto pięć kroków, które pomogą ci wprowadzić ten plan w życie. Jeden. Wymyśl cel niewielki, ale osiągalny. Niewielką, ale osiągalną zmianę. Dwa. Jeżeli nawet proste zadanie wydaje się trudne, zaakceptuj to i mimo wszystko to zrób. Depresja ma to do siebie, że jest trudno. Punkt trzeci. Jeżeli wypadniesz z planu, nie próbuj nadrabiać na siłę, po prostu wykonaj następną rzecz z planu.
Cztery. Zapewnij sobie wsparcie innych osób. Najłatwiej zmobilizować się do czegoś, jeżeli robimy to razem. Więc jeżeli postanowiłeś, że będziesz biegać w parku, to idealna sytuacja to jest, kiedy umawiasz się z przyjacielem, on przychodzi do ciebie, wyciąga cię z domu i razem idziecie do tego parku. To jest bardzo mobilizujące. I punkt piąty. Pamiętaj, że poprawa nie nastąpi z dnia na dzień, to zabiera czas. Jak nie dzieją się jakieś cuda w twoim życiu po tym, jak zacząłeś wdrażać ten plan, to się nie przejmuj. Z czasem na pewno będzie lepiej. A będzie lepiej dlatego, że zdecydowałeś się przerwać błędne koło. Nie mówię tego, żeby pocieszać. To fakt. Życzę powodzenia we wdrażaniu tego planu aktywacji behawioralnej.